Moi drodzy, serdecznie Was witam ponownie. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić już tak stricte do Słowa Bożego, ponieważ myślę, że tych wprowadzeń takich jest dużo, jest też dużo w internecie, a spotkanie z żywym Słowem zawsze jest tym, co jest najważniejsze. Tak naprawdę ku temu zmierzamy. Spróbujmy na chwilę się wyciszyć, zanim wejdziemy właśnie w słuchanie Słowa, w rozważanie. Spróbujmy najpierw na chwilę wejść w taką wewnętrzną ciszę. Zapraszam Cię teraz do kilku spokojnych oddechów, do takiego wejścia w głąb siebie, takiego spotkania z sobą. Trochę głębiej niż na poziomie myśli, rozumu. Chciałbym Wam zaproponować dzisiaj tekst z Księgi Rodzaju. Będziemy się poruszać w obszarze rozdziału drugiego i trzeciego. I może przeczytam najpierw, a później spróbujemy rozważyć ten tekst i jakoś z nim też chwilę pomedytować. Rozpoczniemy od rozdziału drugiego, werset 8 i następne. A zasadziwszy ogród Eden na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Na rozkaz Pana Boga wyrosły z gleby wszelkie drzewa miłe z wyglądu i smaczny owoc rodzące oraz drzewo życia w środku tego ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. Z Edenu zaś wypływała rzeka, aby nawadniać ten ów ogród i stamtąd się rozdzielała, dając początek czterem rzekom. Nazwa pierwszej Piszon, jest to ta, która okrąża cały kraj Hawila, gdzie się znajduje złoto, a złoto owej krainy jest wyborne, jest tam także wonna żywica i onyks. Nazwa drugiej rzeki Gichon, okrąża ona cały kraj Kusz. Nazwa trzeciej Hiddekel, płynie ona na wschód od Aszuru. Rzeka czwarta to Perat.
Pan Bóg wziął zatem człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. A tak przykazał Pan Bóg człowiekowi: z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać do woli, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. I tutaj na chwilę przeskoczymy dalej. Mamy tutaj stworzenie kobiety, którą Pan Bóg daje człowiekowi. Przejdźmy do rozdziału trzeciego, od wersetu pierwszego. A wąż był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta lądowe, które Pan Bóg stworzył. On to rzekł do niewiasty: czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców z wszystkich drzew tego ogrodu? Niewiasta odpowiedziała wężowi: owoce z drzewa tego ogrodu jeść możemy, tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie. Ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Wtedy niewiasta spostrzegła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia, że jest ono rozkoszą dla oczu i że owoce tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy. Zerwała zatem z niego owoc, skosztowała i dała swemu mężowi, który był z nią, a on zjadł. A wtedy otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy. Spletli więc gałązki figowe i zrobili sobie przepaski. Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli kroki Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie w porze powiewu wiatru, skryli się przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie i przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Dobrze. Skończyliśmy na wersecie 12. I myślę, że znamy wszyscy ten opis, znamy ten tekst, więc nie będę już czytał dalej. Tak w kilku słowach tylko spróbujmy się zlokalizować, jeśli chodzi o biblijne źródła tego tekstu. Z tego, co wiemy, najprawdopodobniej tekst ten pochodzi z około IX wieku przed Chrystusem, napisany w tak zwanej tradycji jahwistycznej. Chodzi o to, że teksty Księgi Rodzaju powstawały w pewnym przeciągu okresu czasu, ale takie dwa główne źródła, czy też redakcje nastąpiły w wieku właśnie IX przed Chrystusem i później w niewoli babilońskiej między 580 a 540 mniej więcej w tym okresie przed Chrystusem. I tą drugą tradycję nazywamy kapłańską, czyli mamy jakby te dwa źródła pochodzenia tekstu Księgi Rodzaju. Ten tekst jest <clears throat> w głównej mierze pochodzenia właśnie jahwistycznego, czyli jest starszy. Oczywiście, jak wiemy, nie jest to przekaz historyczny, w sensie mający za zadanie opowiedzieć tak naprawdę, jak to się stało, że Bóg stworzył świat i później co to był raj i co się dalej działo z tą całą rzeczywistością. Jest to, można powiedzieć, opowiadanie, taka opowieść paraboliczna, czyli symboliczna, która pokazuje pewną rzeczywistość i próbuje dać człowiekowi ówczesnemu i również nam odpowiedź na takie podstawowe, dręczące nas pytania. I żeby dać tę odpowiedź, posługuje się symbolami, pewnymi przenośniami, pewnymi skojarzeniami. Stąd na przykład wąż, który jest takim symbolem zwierzęcia dla ludów pustyni, zwierzęcia takiego przebiegłego, jadowitego, prawda, i tak dalej. Więc nie mamy tutaj do czynienia z historycznym obrazem, ale z symboliką. Te podstawowe pytania, które nurtowały ludzi od zawsze, to jest, myślę, również nas nurtujące, to są pytania, dlaczego, jak to się stało, że Bóg doskonały, wszechmocny, pełen miłości stworzył niedoskonały świat? To takie pierwsze pytanie. A jeżeli stworzył świat doskonały, to skąd się wzięło dobro i zło? Skąd wzięła się śmierć? Skąd wzięło się cierpienie? Na czym polega szczęście? Cóż to jest raj? Ta tęsknota głęboko zaszyta w naszych sercach.
I mamy ten plastyczny opis ogrodu. No, uczeni próbowali, pewnie bibliści próbują dalej gdzieś umiejscowić historycznie ten, czy też geograficznie ten ogród. Już dziś wiemy, że to się raczej nie uda. Mamy opis czterech rzek, które również po takiej analizie można gdzieś lokować w Mezopotamii. Jednakże wydaje się, że właśnie wychodząc jakby z gatunku literackiego, że i też z badań oczywiście empirycznych, że nie mamy tutaj, jak mówię, poszukiwania raju takiego w sensie fizycznego miejsca. Jest to raczej opis pewnego stanu. Mnie zawsze porusza też, jeżeli mamy tutaj opis czterech rzek, które nawadniają ten ogród, zawsze mnie porusza ta liczba 4, ponieważ ona się pojawia również u Ezechiela i później w Apokalipsie, gdzie mamy cztery zwierzęta, które mają oczy z przodu i z tyłu. Ja to odnoszę do Ewangelii. To jest oczywiście napisane, tekst napisany pod natchnieniem Ducha Świętego. Mówię o całym Piśmie Świętym, ale również o Księdze Rodzaju w tym momencie. Więc ten autor oczywiście nie miał na myśli <laughs> czterech rzek jako obrazu jakichś czterech ksiąg, które kiedyś powstaną. Zresztą ten tekst o czterech rzekach prawdopodobnie był również dodany w jakimś tam międzyczasie przy przepisywaniu kolejnym. Ktoś po prostu gorliwie chciał jednak umiejscowić ten raj w jakimś miejscu i próbował to jakoś geograficznie zapiąć, ale okazało się, jak wspomniałem, że to nie jest możliwe. No i okazuje się, że tak się właśnie dziwnie dzieje z tekstami biblijnymi, że one się później w jakimś sensie zamykają i te klucze ich rozwiązania, czy też zrozumienia mamy właśnie w Ewangeliach. To później będzie również w dalszym tekście powiedziane, gdy Pan Bóg wygna człowieków, gdy jakby będzie mówił o konsekwencjach ich grzechu, o tej niewieście, która zmiażdży głowę węża i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj już odniesienia, które rzeczywiście niejako rozwiązują się w Chrystusie, prawda? Tak zresztą możemy czytać całe Słowo Boże, że tym pierwszym kluczem do poznania i zrozumienia tekstu jest dzieło zbawcze Boga, które zrealizowało się w Chrystusie, a które jest opisane w czterech Ewangeliach.
Wracając do pytań, tak jak wspomniałem, tekst ma za zadanie bardziej dać takie filozoficzne, czy też religijne podstawy do odpowiedzi na te pytania, o których mówiłem, czyli o pochodzenie dobra i zła, też o los człowieka, które autorzy, doświadczając własnej słabości, grzeszności, umieralności i cierpienia, te pytania po prostu były z ludźmi zawsze. Mamy w opisie pewne niekonsekwencje, które się pojawiają i chciałbym właściwie wokół tego się dzisiaj skupić, mianowicie wokół pojęcia drzewa życia i pojęcia drzewa poznania dobra i zła. Zauważcie, że drzewo życia w rozdziale drugim, werset 16 jest umieszczone w środku ogrodu. Natomiast w rozdziale trzecim, werset trzeci, w środku ogrodu znajdujemy drzewo poznania dobra i zła. Jakby zmienia się to, co jest w środku, to, co jest w centrum. I wreszcie jeszcze, może rzeczywiście jeszcze cofnijmy się do tego pojęcia ogrodu, bo rozpocząłem ten wątek bez takiego jakby podsumowania. Ten opis biblijny ogrodu rajskiego, raju jest opisem stanu, a nie miejsca. Jest opisem stanu szczęścia. I tym stanem szczęścia jest jedność z Bogiem. Raj to jest miejsce, gdzie Bóg zamieszkuje, gdzie Bóg przebywa, <clears throat> gdzie również przebywa człowiek. Jak pisze święty Paweł, w nim żyjemy, poruszamy się, jesteśmy, w Bogu żyjemy. I to doświadczenie bycia w jedności z Bogiem, doświadczenie obcowania z Nim, odczuwania Jego bliskości, Jego miłości, Jego opieki, to jest właśnie w tym symbolu raju nam tutaj przedstawione, czyli ten człowiek biblijny, ten człowiek, który gdzieś tam u początku się rozwijał i osiągnął taką świadomość, że gdzieś znalazł Boga, nie znając jeszcze pojęcia grzechu, można powiedzieć, doświadczał zewnętrznych okoliczności i uwarunkowań, w jakich żyjemy. Tak mówi nam historia, tak mówią nam badania.
Ale ten człowiek mógł być szczęśliwy, rzeczywiście mając to poczucie jedności z Bogiem, wewnętrzne poczucie. Możesz być szczęśliwy niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Możesz być spełniony, możesz żyć w raju, jeżeli niezależnie od tego, jakie są okoliczności twojego życia, jakie są warunki. Ja wiemy, że warunki zewnętrzne są często przypadkowe, nieprzewidywalne i ten egzystencjalny lęk nam towarzyszy, dopóki nie spotkamy Boga właśnie w naszych wnętrzach. Drzewo poznania dobra i zła oraz drzewo życia. Zauważcie, że to przeniesienie centrum z centrum drzewa, które najpierw znajdujemy w centrum drzewo życia, później Ewa spostrzega, a raczej rozmawiając, dialogując z wężem, umiejscawia niejako w swojej myśli w centrum ogrodu właśnie drzewo poznania dobra i zła. Ze wszystkich możemy jeść, tylko o drzewie, które jest w środku ogrodu, nie możemy jeść. W jej sercu nastąpiła już pewna zamiana. Drzewo życia już nie jest w centrum, w centrum jest drzewo poznania. Ono staje się najważniejsze, poznania dobra i zła. Ja bym spróbował tutaj może takiej dosyć śmiałej tezy, ale bo oczywiście mamy ogrom literatury i opisów i interpretacji tego, jak przebiegał ten pierwszy upadek, co było jego źródłem, że człowiek niejako zaczął poszukiwać siebie poza Bogiem i to było jakby istotą tego grzechu, że pycha doprowadziła nas do tego, że postanowiliśmy sami sobie stworzyć szczęście i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałbym dzisiaj jakby troszkę inaczej spróbować spojrzeć właśnie na istotę, czym jest drzewo życia i czym jest drzewo poznania dobra i zła. Tak naprawdę wydaje się, że możemy powiedzieć, że oba te symbole są symbolem pewnego poznania. Drzewo życia jest drzewem poznania Boga, jest taką relacją, taką przestrzenią życiodajną, bo przecież Bóg jest Stwórcą naszym, jest też źródłem nieustającym, podtrzymującym nasze życie. I ten kontakt z drzewem życia, w nim zakorzenienie sprawia, że jesteśmy szczęśliwi, ponieważ żyjemy, ponieważ mamy w sobie życie. Odejście od drzewa życia ku drzewu poznania, ku zejściu na poziom rozumu.
Stanowi nasze nieszczęście. Zauważcie, że rozum, który miał nam służyć, miał nam pomagać w życiu na różne sposoby, <clears throat> który jest organem tylko pewnej wiedzy, pewnego analizowania, pewnego planowania, zastąpił nam niejako to wewnętrzne poznanie Boga, poznanie sercem. Zaczęliśmy próbować poznawać Boga za pomocą rozumu, który nie jest adekwatny do tego poznania. Po prostu Bóg jest niepoznawalny na poziomie rozumu. To zresztą, co już gdzieś tam wielokrotnie wspominałem w poprzednich materiałach. Bóg nie jest poznawalny na poziomie rozumu. Natomiast człowiek postanowił właśnie tenże rozum uczynić pierwszym. I dzisiaj bym zaproponował wam właśnie takie spojrzenie na to, co się tak naprawdę wydarzyło. Odejście od serca, od obcowania z Bogiem w takim pełnym zaufaniu na rzecz wywindowania naszego rozumu, który nam zbudował ego, które <clears throat> chce samo decydować o tym, jaki Bóg jest, jaki nie jest, co mu się należy, co mu się nie należy, co jest dobre, co jest złe, co nam Bóg i jak powinien w życiu urządzić i tak dalej, i tak dalej. Nieodmiennie mi się ten moment kojarzy z tym, co się wydarzyło u stóp góry Synaj, gdzie Izraelici stworzyli sobie Boga, ulali cielca ze złota i zauważcie, że nazwali go właśnie Bogiem, który ich wyprowadził z Egiptu. Oni nie stwierdzili, że stworzyli innego Boga. Po prostu chcieli mieć Boga, który był na miarę ich rozumu i takiego sobie stworzyli. A Bóg, prawdziwy Bóg Jahwe, uznał to za największe odstępstwo, że człowiek nagle sam chciał zdefiniować Boga, chciał zdefiniować jego naturę, jego istotę, jego rolę w życiu, w świecie, we wszechświecie, w kosmosie. Czyli odchodząc od poznania pozarozumowego, od poznania kontemplatywnego, od poznania sercem, od poznania w tym miejscu, gdzie jest moje centrum, od tego poznania ku poznaniu zewnętrznemu, religijnemu, formalnemu, odeszliśmy od drzewa życia i mamy co prawda poznanie dobra i zła, ale też poznaliśmy, że jesteśmy nadzy i niesamowystarczalni. I myślę, że to jest taki bardzo wymowny i kluczowy moment tutaj też tej symboliki.
I teraz człowiek niejako został wygnany z raju, już nie może obcować z Bogiem w taki sposób, w jaki to się odbywało. To już to poznanie wyprowadziło nas poza obszar spotkania z Bogiem. Ale jak wiemy, też przyszedł Zbawiciel, przyszedł Chrystus, który odkupił ten grzech, w którym mamy dostęp do nowego drzewa życia, którym, jak wiemy, jest krzyż. Drzewo życia, z którego wytrysło nowe źródło, gdzie zasłona w świątyni została na nowo, czy na nowo, została rozerwana, czyli mamy dostęp na nowo do tego miejsca świętego świętych, do którego, jak wiemy, miał dostęp tylko jeden kapłan wylosowany raz w roku, aby złożyć ofiarę kadzielną. My możemy dzisiaj, ta zasłona została rozerwana, mamy na nowo przystęp do Boga, czyli jesteśmy zaproszeni do powrotu do drzewa życia, do powrotu do raju. Może to jest takie dosyć paradoksalne, ale jeżeli spojrzymy na duchowość, na to, co nam proponuje, to okazuje się, że wejście w głęboką relację z Bogiem na poziomie właśnie kontemplatywnym, pozarozumowym, gdzie wchodzimy w ciszę, chcemy zostawić to wszystko, co my chcielibyśmy Panu Bogu powiedzieć, czy Jemu jakoś zdefiniować, czy na Nim wymusić, czy Jego jakoś przekonać do czegoś. Przejście od tego momentu właśnie zewnętrznej religijności do religijności serca, do religijności polegającej na zgodzie na to, co przychodzi i na kontemplatywnym przyjęciu tu i teraz tej obecności, która jest, że to wszystko może nas prowadzić do raju, czyli do tego stanu ponownego zamieszkania z Bogiem w naszych sercach, w naszych wnętrzach. I doświadczenie ludzi, mistyków chociażby, jest takie, że ten powrót oznacza również właśnie powrót do stanu szczęścia, który staje się niezależny od okoliczności zewnętrznych, od tego, co cię spotyka, od tego, jak cierpisz w swoim życiu i jak czasami jest trudno. Bóg po prostu jest spełnieniem wszystkiego, jest naszym rajem i doświadczenie Jego obecności, Jego miłości poprzez Otwarcie się na nią, na tą, jaka ona jest, jaka ona przychodzi, jest właśnie kluczem do tego, by podjąć tą drogę z powrotem. Z powrotem. Dzięki właśnie Chrystusowi, który nam na nowo tą drogę wskazał i przywrócił nas Ojcu. To się już dokonało, to już jest. Kwestia, żeby to podjąć. Kochani, zostawmy już słowa. Dziękuję Ci, Panie, w tym momencie za te wszystkie myśli, które dane mi było wypowiedzieć. Niech Twój Duch czyni je płodnymi w naszych sercach, byśmy wzrastali i podążali właśnie ku życiu. Zapraszam Was teraz, kochani, do chwili ciszy. Niech teraz właśnie jeszcze przez chwilę nastąpi taki moment naszego spotkania z Bogiem, z taką świadomością, że jesteśmy zaproszeni do powrotu. Synowie Boży, wracajcie, mówi Słowo Boże. Panie, nadchodzę, jestem, idę do Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego.